Ogródek Jordanowski zlokalizowany przed Urzędem Miasta to miejsce niegdyś tętniące życiem. Plac, na którym skupiało się życie rozrywkowe mieszkańców Kościerzyny. Koncerty, festyny rodzinne, pokazy psów i wiele innych imprez, które na zawsze będziemy dobrze wspominać, odbywały się właśnie tam. Dzisiaj zdezelowane ławki i scena, która wygląda teraz jak wmurowana w ziemię płyta, mówiąc kolokwialnie, wołają o naszą pomoc. W tej sytuacji postanowili w końcu zainterweniować mieszkańcy, którzy mając koncepcję na to, jak ten park zrewitalizować, podpisali petycję, którą chcą przedstawić Radzie Miasta Kościerzyna.
Z grupą mieszkańców wpadliśmy na pomysł, aby złożyć wniosek do budżetu obywatelskiego miasta Kościerzyny. Chcielibyśmy zmodernizować ogródek jordanowski w Kościerzynie. Uważamy, że to jest ważne miejsce dla mieszkańców, tu się kiedyś odbywały imprezy. Chcielibyśmy, aby tam powstała scena, żeby może udało się zmodernizować ciągi piesze, poprawić ławki. Wiadomo, że za 200 tysięcy złotych nie da się zrobić pewnie jakiejś wielkiej inwestycji, ale na pewno uda się ten obiekt poprawić.
My trzymamy kciuki za sukces tej inicjatywy, ponieważ nie tylko nam zależy na zmianie wizerunku tego miejsca.